Zadanie osiemnaste jest kolejnym zadaniem geometrycznym, w którym przyjdzie nam się zmierzyć z pewną górą. Górą o wysokości dwustu pięćdziesięciu metrów, na której szczyt prowadzi droga o długości pół kilometra. Naszym zadaniem jest policzenie miary kąta alfa, jaki tworzy droga na szczyt z podstawą góry. W celu rozwiązania tego zadania narysuję nowy rysunek, na którym oznaczę wysokość bez zmian przez dwieście pięćdziesiąt metrów, natomiast długość drogi zamienię z kilometrów na metry, aby obie długości były wyrażone w tej samej jednostce. Zatem długość drogi wyniesie teraz pięćset metrów. Kąt alfa zaznaczam bez zmian. Ponieważ narysowany trójkąt jest prostokątny, zatem możemy posłużyć się funkcjami trygonometrycznymi do wyliczenia miary kąta alfa. Najłatwiej w tym przypadku będzie skorzystać z funkcji sinus, ponieważ sinus alfa jest równy stosunkowi długości przyprostokątnej leżącej naprzeciwko kąta alfa do długości przeciwprostokątnej. Czyli w naszym przypadku dwieście pięćdziesiąt podzielić na pięćset, co daje jedną drugą. Następnie należy po prostu napisać, jaka powinna być miara kąta alfa, wiedząc, że jego sinus jest równy jednej drugiej. No a alfa jest równy, sinus alfa jest równy jednej drugiej wtedy i tylko wtedy, gdy alfa ma miarę trzydzieści stopni bądź sto pięćdziesiąt. Jeżeli nie pamiętasz tych miar, możesz je bez problemu odczytać z tablic, oczywiście dostępnych podczas matury. Tam te informacje są zawarte. Należy teraz wybrać jeszcze właściwy kąt. No oczywiście tylko jedna odpowiedź jest prawidłowa. Kąt drogi prowadzącej na szczyt góry nie może być oczywiście rozwarty. Zatem odpowiedzią w zadaniu osiemnastym będzie alfa równe trzydzieści stopni. Więc należałoby zaznaczyć odpowiedź C.